I dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Pokazałam Wam, jak robię tę owsiankę, ale konkretny, dokładny przepis jest już na moim Instagramie, na Fitdonci w rolkach, więc jeżeli chcecie spróbować, a bardzo polecam, chociaż nie polecam robić tego, kiedy jeszcze wszyscy śpią, dlatego że obudzicie wszystkich zapachem, jaki będzie się wydobywał z kuchni, bo te karmelizowane banany po prostu tak pachną, że ja tutaj ledwo w ogóle dałam radę ustać, <laughs> żeby nie zjeść tych bananów w trakcie. No a tak właśnie wygląda już gotowa owsianka, czyli to jest taka owsianka waniliowa i jeszcze z dodatkiem białka, żeby po prostu było go trochę więcej, na wodzie, wolno robiona, tak żeby była miękka i taka bardzo pulchna. Do tego właśnie mamy banany karmelizowane, borówki, bo codziennie jem borówki, no i ten taki krem orzechowy, który już jak widzicie teraz trochę się roztopił, więc mogę sobie wyłożyć na wierzch. I tak wygląda moje śniadanie, a ja Was zapraszam na taki daily vlog. Zobaczymy, co dzisiaj będę robić. Nie idę dzisiaj też na siłownię jeszcze, więc zobaczmy. Jeszcze szybka porada, jeżeli chodzi o takie owoce jak maliny, truskawki czy borówki. Pewnie już większość z Was wie, ale jeżeli je kupujecie właśnie w takich plastikowych opakowankach, to ja bardzo Wam polecam wyciągnąć je od razu z tych plastikowych opakowań, przesypać do miski, teraz dokładnie je umyć i przerzucić do szklanego takiego naczynia żaroodpornego albo zwykłego, przykryć pokrywką i trzymać je w lodówce, przez to one dużo dłużej wytrzymują, więc możecie kupić większe opakowanie, jeżeli nawet nie jecie ich codziennie i w ten sposób one po prostu przetrwają Wam w lodówce naprawdę, no tak z tydzień, więc jak jeszcze tego nie robicie, to zacznijcie. Ale patrzcie jeszcze na tego pieseczka, jaki jest zmęczony. Styrany życiem chłopak. Czy ty też jesteś styrany życiem? O, chyba tak. Już wiem, o czym chciałam sobie z Wami dzisiaj pogadać, dlatego że zapytałam się właśnie Was na Instagramie, czy są jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła w tym vlogu i właśnie jedna z Was mi o tym przypomniała, bo napisała, żebym powiedziała, jakie jest moje podejście do body dysmorphia i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie To, jak postrzegamy swoje ciało, jak bardzo jesteśmy krytyczni wobec tego, jak wyglądamy. No i właśnie też tematycznie ja ostatnio na Instagrama wrzuciłam taką rolkę, jak ludzie myślą, że kobiety wyglądają przed okresem i jak wyglądają naprawdę. I ta rolka bardzo <laughs> mocno się wybiła, bo na ten moment ona ma ponad 700 tysięcy wyświetleń, co bardzo mnie cieszy, bo oczywiście jest to temat, który powinien być normalnością i każdy powinien wiedzieć, że to, że i czujemy się gorzej przed okresem, i wyglądamy według nas gorzej, i jesteśmy bardziej napuchnięte, bo bardziej trzymamy wodę, to też w większości przypadków, oczywiście nie zawsze, jest normalne. I powiem Wam szczerze, że w ogóle ja przez to, że też, no może nie, że wychowałam się w internecie, będąc pod uwagą wielu ludzi i po prostu no, ludzie tak mają, że lubią komentować czyjąś sylwetkę, ale jednak taki ten moment, kiedy jeszcze nie byłam w 100% pewna siebie i nie miałam tego, tak wiecie, wszystkiego poukładanego w głowie, to przez to, że kiedyś bardzo dużo ludzi komentowało mój wygląd, no to trochę mi to siadło na psychikę. Mimo tego, że jakoś bardzo mocno tego nie pokazywałam, to jednak tam w głębi serca trochę mnie to bolało. I czy teraz jest idealnie, też bym nie powiedziała, natomiast uważam, że mam większą świadomość swojego ciała. No i jednak będąc w tej takiej dziedzinie jednak fit, to w momencie, kiedy nie wyglądacie na super wyrzeźbione, no to zawsze są komentarze typu no ale kiedy będą te efekty tych wskazówek czy tych ćwiczeń, które pokazujesz. Co prawda ja takiego komentarza chyba nigdy nie dostałam, ale widzę takie komentarze pod TikTokami innych osób. I teraz właśnie też na TikToku znowu jest jakiś nowy trend pod tytułem leggings leg, czyli po prostu chodzi tutaj znowu o thigh gap, czyli o tą przestrzeń między nogami. Jeżeli jesteście z mojego rocznika albo mniej więcej, to wiecie, jak bardzo to było popularne 10 lat temu, albo i nawet troszeczkę więcej, i jak bardzo wmawiało się kobietom, dziewczynom, że ta dziura właśnie pomiędzy nogami, której ja nigdy nie miałam, jest potrzebna do tego, żeby mieć super sylwetkę. I właśnie znowu to powraca i te takie trendy na... Ja w ogóle nie wiem, jak może być coś takiego jak trend na jakąś sylwetkę. To jest tak chore i to jest tak niedobre dla psychiki każdej kobiety, i tych młodszych, i tych starszych, które nigdy nie osiągnęły sylwetki swoich marzeń i zawsze mają jakieś kompleksy. To jest po prostu niepotrzebne dowalanie kolejnych problemów, kolejnych problemów z samoakceptacją kobietom. Więc ja tutaj jestem jako ten zdrowy rozsądek, który też Ma czasami problemy z akceptacją swojego ciała i wiem, jak ważne jest, żeby podkreślać to, że nie musisz wyglądać jak po kolei każda laska, nie wiem, z Instagrama, z magazynu, z wybiegu. Obojętnie. Po pierwsze, nie każda z nas jest w stanie uzyskać taką sylwetkę, jaką byśmy chcieli, bo mamy krótki tułów, mamy krótkie nogi, mamy szersze biodra, mamy mniejszy biust, mamy szerszą tutaj obręcz barkową i to są realnie rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie zmienić. No chyba że sobie zrobimy przeszczep, zrobimy sobie biust i tak dalej. Ale chodzi mi o takie, wiecie, po prostu zmiany sylwetkowe, które możecie osiągnąć na siłowni. Nie wydłużycie sobie tułowia na siłowni. Niestety, ja akurat mam krótki, chciałabym mieć dłuższy, nie mam, żyję z tym, pogodziłam się z tym. Tak samo jak to thigh gap. Możecie być super szczupłe, ale dalej tego thigh gap, tych leginsowych nóg, to jest tak głupie, no nie będziecie mieć. Więc nawet wrzucając ten film, gdzie pokazałam Wam, jak wygląda moje ciało przed okresem, ja nie spodziewałam się takiej reakcji, ja nie spodziewałam się takich komentarzy typu matko, jak dobrze, że to wrzuciłaś, bo właśnie tak czuję i źle mi z tym i myślałam, że jestem jedyna. I to mi pokazuje, że kurczę, to chyba naprawdę jest potrzebne i takie pogadanki są potrzebne, bo jak dla mnie to jest logiczne, bo ja wiem, że kobiece ciało w różnym okresie w ciągu miesiąca wygląda inaczej i mimo tego, że laska ma kratę, to jak usiądzie, to będzie miała chociaż małe takie wałeczki, bo czasami to jest po prostu skóra, ale inaczej nasze ciało wygląda, jak stoimy, inaczej nasze ciało wygląda, jak siedzimy, inaczej wyglądają nasze uda, jak stoimy, a inaczej jak siedzimy, jeszcze je rozplaszczymy. To jest normalne. I po prostu przykre jest to, że sami sobie właśnie to robimy. Oczywiście nie każdy, ale zobaczcie, po co w ogóle komentuje się czyjąś sylwetkę w momencie, kiedy nikt o to nie prosił? Czemu w ogóle ludzie mają takie przeświadczenie, że właśnie trzeba napisać oj, przytyłaś, oj, wyglądasz jak świnia, oj, już nie jesteś taka szczuplutka. To są komentarze, które ja dostawałam. I na przykład teraz też nie jestem w swojej najlepszej formie, dlatego że nie jestem na redukcji. Ostatnio trochę przytyłam, ale też nie liczę kalorii i po prostu staram się odżywiać zdrowo, staram się trenować i widzę efekty pod kątem rozbudowy pośladków, ale też przez to, że po prostu jem więcej, nie mam na przykład tak wyciętej góry ciała, przez co mam trochę bardziej masywne barki. No i oczywiście już są te komentarze, że już wyglądam trochę jak taki chłop, że taki solidne mam te łapy.
No i mnie to aktualnie w tym momencie po prostu no nie rusza, bo ja mam lustro. <laughs> Ja widzę, jak wyglądam. I tyle razy właśnie ja już się nasłuchałam, że po prostu przez to, że tak często słyszałam opinie na temat swojego ciała i ja widzę te wszystkie komentarze, ale one są właśnie za taką ścianą, którą ja sama przez tyle lat zbudowałam, żeby te komentarze po prostu we mnie nie uderzały. Najważniejsze jest to, jak ja się czuję w swoim ciele, jak ja je postrzegam i jak ja chcę, żeby ono wyglądało. Więc to, czy ktoś mi napisze, nie wiem, 100 razy, że jestem świnią, że jestem tłusta, że jestem gruba, to naprawdę mnie nie tyka. I bardzo bym chciała, żebyście wy też stworzyły w swojej głowie taką ścianę, która nie przepuszcza komentarzy innych ludzi. Bo pamiętajcie, że najważniejsze na koniec dnia jest to, jak wy się czujecie w swoim ciele, co wy chcecie zmienić i czy wy chcecie włożyć tą pracę, którą musicie włożyć, żeby zmienić sylwetkę. Bo pamiętajmy też, że oczywiście nie da się zmienić, to też już jest w ogóle inny temat, że nie da się zmienić sylwetki trenując 5 minut dziennie pilates przy ścianie. Jak wy widzicie te filmiki, że rób 5 minut dziennie, to nagle twój brzuch stanie się płaski, ręce, szczuplutkie nóżki, w ogóle będziecie mieć tą dziurę i tak dalej. Nie ma opcji. Jeżeli dana aktywność nie wymaga od Was dużych pokładów energii, nie zmieni Wam się sylwetka tak, jakbyście chcieli. Musicie włożyć pracę i jeżeli chodzi o aktywność, i jeżeli chodzi o odżywianie, odpowiedni bilans kaloryczny, odpowiednie składniki już same w sobie, jeżeli też chcecie dbać o zdrowie, a zakładam, że chcecie. Bez tego nie ma zmiany. Nie ma żadnej takiej, wiecie, niesamowitej wskazówki, nie ma takiej drogi na skróty. Nie ma po prostu czegoś takiego, jeżeli chodzi o zmianę sylwetki naturalnie. Więc też uważam, że po prostu takie filmiki właśnie na TikToku czy na Instagramie, że rób to przez 5 minut i nagle twój brzuch będzie szczupły, bla bla bla. One moim zdaniem są bardzo szkodliwe, szczególnie dla osób, które dopiero wchodzą w ten temat i po prostu nie wiedzą, że to nie działa i łudzą się, że o jacie, ale super, tylko 5 minut dziennie dam radę. I wiecie, mini miesiąc, a brzuch dalej jest. Ręce są dalej takie, powiedzmy, że wiotkie. Bo to nie jest na tyle challenge'ujące Was, żeby ten efekt realnie uzyskać. Więc to jest taki główny przekaz, który chciałam Wam przekazać w tym filmie. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę da Wam to do myślenia i chociaż trochę delikatniej spojrzycie na siebie, patrząc na siebie w lustro i będziecie wiedziały, co realnie jesteście w stanie zrobić, żeby zmienić sylwetkę i nie będziecie się po prostu łapać na takie, wiecie, marketingowe, chwytliwe, wiralowe rzeczy.
Robimy obiad, bo Alan się już mnie pytał, kiedy będzie, bo już jest głodny, więc w sumie ja też już chętnie zjem. I dzisiaj chcę zrobić coś, co widziałam na TikToku. A dokładniej chodzi o ten teraz znowu kolejny trend, ale ten już jest, mam nadzieję, że bardzo fajny. Czyli, że kroimy wszystko i wrzucamy tak do buły. I to jest tak fajne. Więc ja najpierw pomyślałam, że przysmażę sobie cebulę, więc tutaj mi się robi cebula. Zaraz wrzucę pokrojoną szynkę. I do tego jeszcze właśnie będzie pomidor, będzie mozzarella, będzie rukola. Zastanawiam się, czy nie posypać jeszcze odrobinę... A nie no, już mozzarella znowu, już tu jest mozzarella, więc może nie. Ale mam właśnie taką ogromną bułkę, w sumie, chociaż chyba to w Lidlu było jako chleb, na pół. Chociaż i tak pewnie nie zjem całości, ale to nic, bo Alan zje więcej. I to też chyba wrzucę jeszcze do airfryera, żeby było fajne, ciepłe i chrupiące. I myślę, że to będzie smakowało idealnie. A jeszcze mam paprykę, więc jeszcze będzie papryka. Uuu, ale ja bym też ją zrobiła lekko wędzoną. Dobra, zabieram się za gotowanie i zaraz Wam pokażę. No dobra, słuchajcie, chwalę się, bo wyszło naprawdę bardzo ładnie. Zaraz będę oczywiście testować. I to są, zobaczcie, takie wielkie buły z wypełnieniem. No i właśnie w środku mamy szynkę, mamy mozzarellę, mamy pomidora, cebulę przysmażaną, paprykę przysmażaną, rukolę i do tego sos, który robiłam w domu, taki musztardowo-miodowy. Tutaj mam pieski, które <laughs> bardzo próbują wskoczyć. O, proszę bardzo. Dyzio, no nie można. Dyzio bardzo by chciał, bo to tak pachnie. Alan właśnie nawet jak to robiłam, to już krzyczał z pokoju, że to tak pachnie. Więc teraz w airfryerze właśnie podgrzewa się Alana bułka i ja zabieram się za jedzenie. A jeżeli chodzi o dokładny przepis, to postanowiłam zrobić rolkę, więc też myślę, że już w lutym pojawi się na Instagramie. Dobra, jak mam tu już w sumie wszystko ustawione, to mogę z Wami zrobić takie pierwsze wrażenie tej bułki. No tutaj pieseczki, powiem Wam, że są bardzo zainteresowane. Czy będzie się to super jadło? No zapewne nie, dlatego że pewnie ugryzę raz i będzie się wszystko rozpadać, ale to nic, przetestujmy. To trochę smakuje jak taka wiosenna sałatka w kanapce, więc tak naprawdę jeżeli nie chcecie jeść z bułką, to na przykład możecie sobie zrobić właśnie dokładnie takie same składniki, ale z grzankami, wymieszać i wtedy do pracy, no to super lunch. Nie dyzio? I będzie dobre też na zimno. Pycha. Dobra, to idziemy na poszukiwania, czy znajdziemy coś fajnego z tych fitnowości. Na pewno widziałam, że są jakieś chipsy.
Więc zobaczmy. Dobra, zobaczcie, mamy tutaj na przykład te takie galaretki dżem z All Nutrition bez cukru. Jeżeli chodzi o makro, to wygląda to w ten sposób. I teraz zobaczmy, jak to wygląda w normalnym dżemie. No muszę Wam powiedzieć, że jestem zaskoczona, bo myślałam, że dżem będzie miał podobne makro, ale jednak tutaj mamy ponad jakoś tak 150 kilokalorii i 35 gramów węglowodanów, mimo tego, że właśnie tutaj mamy tylko i wyłącznie owoce, więc może faktycznie, jeżeli bardzo Wam zależy na ścinaniu kalorii jak się da, no to tam to jest fajną opcją. Ale tutaj mamy jednak dużo krótszy skład. Ale od razu jeszcze dam Wam znać, że tego nie polecam. 14 gramów w porcji, czyli mniej w ogóle niż w klasycznym białku. A jeżeli chodzi o skład, to na pierwszym miejscu mamy cukier, koncentrat białka, jakieś tam substancje znowu zagęszczające, ale no najważniejsze jest to, że w tym pierwszym miejscu mamy cukier, więc no to jest shake waniliowy, białko. Nawet zobaczcie, możecie tutaj kupić. Będzie dużo lepszą opcją niż to. I jeszcze chciałam Wam pokazać te takie gotowe dania, które nie są w ogóle w lodówce, tylko tutaj, więc w sumie nie wiem, ile ten kurczak będzie żył. Ale jak na takie danie gotowe za 14 zł mają naprawdę bardzo fajne makro. Zobaczcie, tu wygląda to tak, a tu wygląda tak. Skład też wcale nie jest taki najgorszy. Oczywiście, że no najlepiej byłoby to zrobić w domu, ale jako alternatywa raz na jakiś czas spoko. Chciałam Wam się jeszcze w ogóle pochwalić, jaki ostatnio <laughs> zrobiłam porządek w leginsach. Dlatego, że tutaj mam już tylko te, w których regularnie chodzę. No i zresztą możecie zobaczyć, które są moimi ulubionymi, czyli tutaj mamy całą klasyczną kolekcję push-upów, tutaj mamy push-upy 2.0, tutaj mamy tą nową kolekcję, tutaj mamy melanżową, ombre, tu są flexible i mamy jeszcze oczywiście tą compress. To są moje ulubione modele, ulubione kolory. No jednak większość jest taka bardziej zgaszona, ciemna i w moich oczach bardzo użytkowa. Najbardziej lubię właśnie tą szarość z push-upów 2.0. Ten brąz jest cudowny, ten denim też wygląda pięknie, no i oczywiście kilka różnych czarnych par, więc zaraz sobie coś wybieram, przebieram się i dzisiaj zrobię sobie albo rozciąganie, albo jogę w domu. Jak widać, cała ekipa już mi się tutaj zebrała i już są wojny, bo mata to dla piesków jest znak, że trzeba się tutaj naparzać. Ale właśnie założyłam sobie push-upy 2.0 brązowe i do tego mam ten tank top beżowy, więc jako że cały czas jestem ambasadorką Gym Glamour, to z kodem FITDONCIA10 cały czas macie zniżkę, jeżeli coś z tego chcecie. Wszystko mam w rozmiarze S. Pluszuś, co będziemy robić?
No właśnie, tak się zastanawiałam i w sumie ostatecznie włączę sobie stoper i po prostu porozciągam się tak, żebym czuła się dobrze i zajmie mi to około 10 minut. Tak, i jeżeli ktoś chciałby skomentować to, że jeszcze mam choinkę, wiem o tym, mam ją w planie ściągnąć, ale niestety na razie brakuje mi czasu, chociaż wiem, że to zajmuje kilkanaście minut, ale dalej nie mam jeszcze kiedy. Pamiętajcie też, że przy rozciąganiu nie chcecie doprowadzić się do takiego momentu, żeby Was to bardzo bolało. Oczywiście nie musi być to super komfortowe, ale jednak w momencie, kiedy czujecie bardzo mocny ból, nie o to tutaj chodzi i po prostu potrzymajcie trochę, po jakimś czasie oddychając spokojnie, spróbujcie właśnie mocniej poszerzyć to rozciągnięcie i robić to powoli i spokojnie, żeby nie naciągnąć sobie żadnych mięśni. A w ogóle to w Lidlu kupiłam jeszcze te lody. To są z tej marki, to są też takie batony. Batony jadłam chyba i wydaje mi się, że nie smakowały mi jakoś bardzo. Ale jak zobaczyłam, że to są lody karmelowe, które ja uwielbiam i dokładniej to są lody karmelowe z solonym sosem karmelowym, no to stwierdziłam, że dobra, zobaczę. Nie patrzyłam, ile one kosztują i przy kasie dowiedziałam się, że kosztują 20 zł. Dosyć sporo, nie wiem, czy już nie wolałabym po prostu zjeść śnieżki, ale one w całym opakowaniu mają 305 kilokalorii, no i bardzo chętnie zrobiłabym Wam dzisiaj jeszcze test tych lodów, ale niestety moje okno żywieniowe zostało już zamknięte i no już nic dzisiaj nie będę jeść, więc może zrobię Wam to jutro na story. Więc daję znać, że po prostu te lody są dostępne w Lidlu, chociaż chyba mój Lidl jest i tak jakoś bardziej zacofany, bo nie było właśnie tych wszystkich nowości, które chciałam sprawdzić. Ja już mam makijaż zmyty, można by było powiedzieć, że jestem prawie gotowa do spania, ale jeszcze czeka mnie taka cała część montażowa, jeżeli chodzi o moją pracę. Natomiast zawsze jak mam już możliwość zmycia makijażu, to to robię i właśnie teraz nakładam retinal, dlatego że też retinalu nie powinno się nakładać od razu, kiedy idziemy spać, jeżeli chcemy jeszcze używać coś odżywczego, tylko powinno się odczekać, więc ja sobie teraz nałożę i właśnie przed samym snem już Zastosuję sobie taką bardziej nawilżającą i odżywczą pielęgnację. I jeszcze krem pod oczy, więc ja już będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że miło Wam się go oglądało. Dajcie znać, czy chcecie takie vlogi częściej tutaj na tym kanale, a może są jeszcze jakieś inne formaty filmów, które chcielibyście tutaj zobaczyć. Dajcie znać, a ja już teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i mam nadzieję, widzimy się niedługo. Do zobaczenia, pa!